Siemaneczko, oczywiście mi to czasami się wyłącza sam aparat, a więc jak mi się wyłączy sam, to dam pół filmu. A czasem nawet mogę dokończyć ten, mogę zrobić, dokończyć ten film. Gdzie my się dokopaliśmy? Mam pomysł. Dopóki nam się kilof nie skończy, kopiemy się cały czas przed siebie, chyba że dojdziemy na dwór, no to zmienimy kierunek, ale jak nam się kilof skończy, to po prostu pójdziemy, zrobimy drugi, no i wrócimy w te same miejsce. Ale duża runda żelaza. X, D, D, D. No ale jak znajdziemy na przykład żelazo, to możemy je przecież zabrać, bo to by było bez sensu.
Teraz sobie trochę tych ścieżek zabudujemy, żebyśmy nie mieli aż tak dużo, wiecie, tych bloków, no to po prostu nimi będziemy niektóre rzeczy zabudowywać, aż w końcu się ich trochę pozbędziemy i zdobędziemy. Jezu, żebyśmy mieli normalną drogę. Serio? Co ja wymyślałam? Mogłam nie stawiać tych bloków. Przecież nie mam kilofa, no to nie wykopię. Teraz muszę jej kopać. Tak.
No to świetnie, zgubiliśmy drogę do domku. Bardzo fajnie, wiecie. A no to pójdziemy za może tymi, wiecie, pochodniami, może znajdziemy nasz domczek. Jeśli nie będziemy się krążyć w kółko i to samo. Nie, tutaj byliśmy, to chyba teraz tutaj. Nie, tutaj wyszliśmy.